Hej, w tym filmie porozmawiamy o terapii hormonalnej raka piersi. Wyjaśnię, czym jest, jak działa, kto ją dostaje i w jaki sposób jest podawana. No i czego można się po niej spodziewać. Rak piersi w wielu przypadkach posiada receptory hormonów, takich jak estrogen. Kiedy estrogen wiąże się z takim receptorem na powierzchni komórki nowotworowej, może to stymulować jej wzrost i podziały. I to nie ma nic wspólnego z tym, czy w twoim organizmie jest dużo czy mało estrogenów. Problem polega na tym, że komórki rakowe reagują na każdy kontakt z tym hormonem. Tutaj Kamil Karpowicz, wasz onkolog bez granic i za chwilę zajmujemy się dalej tym tematem. Celem terapii hormonalnej jest więc zablokowanie tego tańca między estrogenem a komórką nowotworową. Stosujemy ją nie tylko u osób z już rozpoznanym rakiem, ale także po leczeniu, aby zmniejszyć ryzyko nawrotu. I mamy dwa główne typy leków stosowanych w raku piersi we wczesnym stadium. To jest tamoksyfen oraz inhibitory aromatazy. Tamoksyfen działa trochę jak fałszywy klucz. Wyobraź sobie, że receptor estrogenowy to krzesło. Kiedy tamoksyfen na nim usiądzie, to prawdziwy estrogen nie ma już dostępu. Receptor nadal istnieje, estrogen nadal krąży w organizmie, ale nie może pobudzić komórki nowotworowej do działania. Inhibitory aromatazy z kolei działają zupełnie inaczej. Estrogen powstaje w organizmie także po menopauzie z androgenów, czyli tych męskich hormonów, które są produkowane m.in. w nadnerczach lub w tkance tłuszczowej. Ten proces przekształcania odbywa się dzięki enzymowi zwanemu aromatazą. A jeśli zablokujemy aromatazę za pomocą leków, przestajemy produkować estrogen w tych tkankach. W efekcie komórki rakowe tracą swoje paliwo. W praktyce mamy trzy różne inhibitory aromatazy i wszystkie są równie skuteczne. To, że stosujemy te inhibitory aromatazy, nie oznacza, że masz wyższe poziomy testosteronu. To działa inaczej. Chodzi wyłącznie o blokowanie przekształcania androgenów w estrogen. No dobrze, to teraz kiedy w ogóle stosujemy terapię hormonalną? Jeśli twój rak piersi ma receptory hormonalne, czyli receptory dla estrogenu albo progesteronu, wtedy terapia hormonalna będzie częścią leczenia. Najczęściej jest tak, że guz, który ma receptor estrogenowy, ma też receptor progesteronowy, ale nie zawsze. Może się zdarzyć, że guz będzie ujemny dla estrogenu, a dodatni dla progesteronu. W takim przypadku terapię hormonalną zwykle i tak się proponuje, ale szansa, że zadziała, jest nieco mniejsza. Jeśli jednak twój guz jest ujemny zarówno dla estrogenu i progesteronu, wtedy nie stosujemy terapii hormonalnej, bo po prostu nie zadziała. W takim przypadku to nie jest potrzebne. To jest właśnie trójujemny rak piersi najczęściej, o którym wspominam w odrębnym filmie.
Ale jeśli twój guz ma receptory hormonalne, czyli ER dodatni lub PR dodatni, wtedy terapia hormonalna jest naprawdę kluczowym filarem leczenia. I to niezależnie od tego, czy miałaś operację, radioterapię, chemioterapię czy leczenie celowane, hormonoterapia to coś, co ewidentnie zmniejsza ryzyko nawrotu. Dlatego stosujemy ją długo, zwykle od 5 do 10 lat i to bywa wyzwaniem, bo skutki uboczne mogą być dokuczliwe. Najczęściej są to objawy przypominające menopauzę. Uderzenia gorąca, nocne poty, suchość pochwy, a przy tamoksifenie niektóre osoby zgłaszają też skurcze mięśni nóg. Jeśli coś takiego się u Ciebie pojawi, to bardzo ważne jest, żebyś o tym mówiła swojemu zespołowi medycznemu, swojemu onkologowi. Wiele z tych dolegliwości można skutecznie łagodzić, ale musimy wiedzieć, że się pojawiły. To, że pojawiają się skutki uboczne, nie oznacza od razu, że terapia hormonalna musi być przerwana. Czasem wystarczy zmienić lek, na przykład jeśli masz przepisany letrozol, a skutki uboczne są trudne do zniesienia, można przejść na anastrozol. Oba działają równie skuteczne, ale część pacjentek toleruje lepiej jeden od drugiego. Podobnie jeśli nie tolerujesz tamoksifenu, a twoje jajniki już nie pracują, można spróbować inhibitora aromatazy. Nigdy nie przerywaj terapii hormonalnej na własną rękę. Zawsze porozmawiaj ze swoim onkologiem. Mamy różne sposoby na łagodzenie np. uderzeń gorąca, nocnych potów, czy skurczów nóg, czy suchości pochwy. To wszystko da się lepiej kontrolować, jeśli wiemy, że problem istnieje. Teraz obok tych codziennych, częstszych skutków ubocznych są też rzadkie, ale równie ważne. Tamoksyfen na przykład, ponieważ udaje estrogen i wiąże się z receptorami w różnych tkankach, może nieznacznie zwiększać ryzyko raka macicy. Dlatego każda kobieta po menopauzie, która ma krwawienie z dróg rodnych, powinna natychmiast zgłosić to lekarzowi. Innym rzadkim, ale istotnym zagrożeniem są zakrzepy krwi. Podobnie jak w przypadku tabletek antykoncepcyjnych, jeżeli miałaś w przeszłości zakrzepicę, tamoksyfen może nie być najlepszym wyborem. Inhibitory aromatazy. Tutaj z kolei nie obserwujemy wzrostu ryzyka raka macicy ani zakrzepów krwi, natomiast mogą one pogarszać kondycję kości, wywoływać osteoporozę. Mogą też zwiększać ryzyko chorób serca czy podwyższać poziom cholesterolu. Dlatego niezwykle ważne jest monitorowanie gęstości kości i poziomu cholesterolu. Nie musimy tego robić u młodszych kobiet od razu, ale po menopauzie zdecydowanie tak. A żeby dbać o zdrowe kości, kluczowe są ćwiczenia obciążeniowe, witamina D i wapń. Podsumowując, skutki uboczne terapii hormonalnej mogą być uciążliwe, ale w większości przypadków da się je opanować. A pamiętaj, to leczenie jest jednym z filarów w terapii raka piersi, dlatego warto szukać rozwiązań zamiast rezygnować.
Dobrą wiadomością jest to, że kiedy zakończysz terapię hormonalną, wszystkie skutki uboczne stopniowo ustępują. Znika też zwiększone ryzyko zakrzepów krwi czy raka macicy związane z tamoksifenem. A co z kolei z kosztami? Tu też mam dobrą wiadomość, bo tamoksyfen jest dostępny jako lek generyczny od wielu lat i należy do najtańszych opcji, czasami z minimalną dopłatą. Inhibitory aromatazy, takie jak letrozol, anastrozol czy eksemestan, również są dostępne w wersji generycznej i w przeciwieństwie do niektórych innych leków, tutaj nie ma różnicy w skuteczności między marką a odpowiednikiem. Dlatego śmiało pytaj swojego lekarza o generyki, to świetny sposób, żeby zaoszczędzić, ale również żeby działać jakoś w tym polu działań niepożądanych. Jeżeli jednak mimo wszystko koszt stanowi dla Ciebie przeszkodę, to pamiętaj, że refundacja zmienia się co kilka miesięcy. Obecnie te leki są bezpłatne dla pacjentek lub z wyjątkowo niewielkim ryczałtem. Warto o to zapytać i nie pozwól, żeby cena stała się barierą w kontynuacji tak ważnego leczenia. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć, czym jest terapia hormonalna w raku piersi. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zajrzyj na www.onkologbezgranic.pl, a tam mój pełen profil usług online dla pacjentek z rakiem piersi. A jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał. Dzięki temu więcej osób będzie mogło dotrzeć do tych informacji.